W piątek siedemnastego lutego w Centrum Kultury w Pieszycach odbył się wernisaż wystawy Mariana Wódkiewicza pod tytułem Quo vadis. Jego charakterystyczny styl malowania przepełniony jest kolorem, a prostota wyrazu i oryginalność od pięćdziesięciu lat wyróżnia jego pracę. Dzień, w którym zaproszeni goście mogli spotkać się z artystą, nie był przypadkowy, ponieważ tego dnia pan Marian obchodził swoje siedemdziesiąte piąte urodziny. Udało nam się porozmawiać z jubilatem na chwilę przed otwarciem wystawy.
Zaczęło się od, od grania jak w zespole muzycznym big beatowym. I wtedy przyjechał z Wrocławia pan Rosołowicz Jerzy i tak mówi: Marian, bo ja już malowałem zawsze. I mówi: Marian, zapisz się do koła plastycznego, bo w Domu Kultury w Dzierżoniowie jest koło plastyczne i tam się zapisałem. I tam zacząłem malować. I tak, tak, tak się zaszczepiłem i tak zostało.
Ile to już lat łącznie?
pięćdziesiąt. Trudno powiedzieć, skąd to się wzięło, ale wymyśliłem sobie taki styl i jestem takim charakterystycznym malarzem nie tylko tu na naszym terenie, ale w całej Europie. Na świecie jest nas dwóch takich. Jeden jest Meksykanin i ja jestem tu w Polsce. To tak, tak w ten sposób malują. Bo mnie próbują porównywać do różnych innych malarzy, ale to wszystko jest inne. Wszystko biorę z głowy, no tak ja to widzę. I tak, tak widzę świat i tak go pokazuję. W tym roku jest Dzień Muzyczny. I wystawa jest poświęcona muzykom. A przede wszystkim jazz, dla jazzu, nie?
Uroczystość, którą chcemy tutaj z Wami wspólnie świętować. Mamy tak zwaną kumulację jubileuszy. Co się za tym wiąże? Mamy tutaj oto siedemdziesiąte piąte urodziny Mariana Wódkiewicza. Jubileusz pierwszy. Jubileusz drugi, pięćdziesięciolecie pracy twórczej Mariana Wódkiewicza. I jubileusz trzeci, dwadzieścia pięć lat, od kiedy w naszym Centrum Kultury odbywa się cyklicznie rok w rok wystawa.
No powiem ci niespodziankę, że to już dwudziesta piąta wystawa. dwudziesty piąty rok, jak się tu wystawiam. Rekord chyba pobiłem. Mnie się wydaje, że się nic nie zmienia. Tak jak malowałem trzydzieści lat temu czy pięćdziesiąt, tak dzisiaj maluję. Jakby to wszystkie obrazy włożyć w jedno, to byłaby jedna no, duża wystawa takich samych obrazów. Z tym, że tematy-, tematyka obrazów jest inna. W tej chwili się wystawiam w galerii w Pasażu Grunwaldzkim. No tam jestem codziennie. Można tam kupić, przyjechać i tam zobaczyć. A tak to są w różnych muzeach w Polsce, są te moje obrazy.
Właśnie, pracuje pan w domu, czy to raczej jest tak, że zabiera pan sztalugę ze sobą gdzieś w plener?
W zasadzie mi nie przeszkadza, gdzie jestem. Ale przeważnie w domu maluję, chociaż mam pracownię. Musicie kiedyś przyjechać do mnie do pracowni.
Jesteśmy już umówieni z panem Marianem na odwiedziny w jego pracowni, a państwa zapraszamy do odwiedzenia Centrum Kultury w Pieszycach, gdzie wystawę można oglądać codziennie w godzinach otwarcia.
Fajnie, kolorowo, pięknie.